Co do tego, że transformacja energetyczna jest koniecznością, zgadzają się chyba wszystkie siły polityczne i chyba wszyscy decydenci, elity i tak dalej. Co wpływa na tę transformację energetyczną w skali europejskiej?
Na pewno na transformację energetyczną wpływa y, dążenie Europy do, y, że tak powiem, zmniejszenia, y, zmniejszenia y, emisyjności właśnie y, dwutlenku węgla na, do, na, na cały tak naprawdę świat, ponieważ y, jesteśmy, badania, prowadzą, badania są prowadzone takie, że w takich aspektach jak teraz żyjemy, niestety nie, nie jesteśmy w stanie dalej prowadzić takich, że tak powiem, e, dalej takiej polityki energetycznej.
Emisyjności?
Dlatego e, Europa jest skłonna i być bardziej ekologiczna oraz odcinać się od e, paliw kopalnych na rzecz zielonej energii.
No to poprzez rozmaite nowe rozwiązania prawne, nowe regulacje prawne. Jakie na, na przykład takie w ostatnim czasie najbardziej znane?
E, na pewno była, e, to się nazywało nie konferencja, tylko przepraszam bardzo, rozporządzenie paryskie o ekoenergii, że wszyscy, wszystkie kraje europejskie mają dywersyfikować swoje źródła dostaw energii elektrycznej, ponieważ jest to, że tak powiem, jest to bardziej wykonalne na aspekcie, na aspektach właśnie krajów europejskich, ponieważ są troszkę bogatsze od krajów też, że tak powiem, w skali całego świata. I um, tam właśnie w rozporządzeniu jest cel do zmniejszania emisyjności dwutlenku węgla na zasadach odnawialnych źródeł energii, że mamy, że mamy dywersyfikować na przykład paliwa kopalne, mają schodzić co, co, co roku, z, że tak powiem, w dół sondaże.
Coraz mniejsze zużycie paliw kopalnych.
Coraz mniejsze zużycie, a że mają wzrastać co chwilę odnawialne źródła energii.
Dobrze, a co mimo wszystko może wstrzymać tę tę dywersyfikację?
Na dzień dzisiejszy żyjemy w, żyjemy w trudnych czasach. Na pewno u naszych, sytuacja u naszego sąsiada nie jest, mogła delikatnie zastopować to, ponieważ no, a, czyli wojna na Ukrainie.
Czyli wojna na Ukrainie.
Jesteśmy niestety przez, na pewno nie byliśmy na to przygotowani i jest na pewno parę aspektów, które ta wojna wpłynęła na delikatne zastopowanie, bo na przykład już wiadomo, że w Polsce już się rozmawia na tym, czy paliwa kopalne muszą być wycofane, jako, czy można zamykać kopalnie i tym podobnych spraw. A więc no, nie ma też co się dziwić i na pewno też kwestie finansowe. No bo to jest co chwilę nowa technologia, to są co chwilę nowe rzeczy, to się cały czas coś zmienia. Ktoś na przykład dzisiaj, dzisiaj jest coś modne, a za dwa tygodnie może być totalnie inna technologia, ponieważ wyjdzie to tańsze, lepsze i bardziej wydajniejsze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.